Trochę się stresowaliśmy, ale i tak nie było źle. Egzamin był dosyć łatwy, dostaliśmy lalkę i w sumie tego się spodziewaliśmy, bo tak jest co roku, że jest dziady, wesele, lalka i Pan Tadeusz, więc wyszło według tego. Nie było też żadnych zaskoczeń, więc wyszło, myślę, że bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że język polski poszedł mi bardzo dobrze. Przygotowywałem się przez niestety tylko 2 miesiące, ale dzięki naszej pani od polskiego wszystkie lektury udało mi się powtórzyć tak jak trzeba.
No, poszło mi dobrze, szczególnie przypadł mi temat wypracowania, ponieważ wybrałam część trzecią, czyli interpretację, w którym najlepiej się czuję. I ogólnie byłam zadowolona z tego sposobu mojego pisania i też z przykładów, jakich mi się udało dobrać.
Powiedziałbym, że było ciekawie. Bardzo interesujące teksty były do opracowania, szczególnie tekst o komizmie. Jednak już tematy do wypracowania myślę, że były trochę mniej satysfakcjonujące, ale wybrnąłem na tyle, na ile mogłem i jak rozmawiam teraz z kolegami, z koleżankami, to też zrobili to, co mogli. Daliśmy z siebie wszystko. Mam nadzieję, że będzie dobrze.